Witam, z tej strony Dortox, a to jest piąty odcinek z mojej serii z PESA piętnaście z trybu Ligi Mistrzów. I w dzisiejszym odcinku gramy mecz przeciwko ekipie F C Basel. Jest to zespół, który zajmuje obecnie trzecie miejsce w mojej grupie. Na drugim miejscu jest Liverpool, na czwartym Ludogorec, a na pierwszym niezmiennie od pierwszej kolejki, e, znajduje się ekipa Realu Madryt, którą właśnie gram, e, sobie.
There's a real urgency about the team today. Get themselves a win and they qualify. So we're off then.
No i zaczynamy mecz. Ronaldo przy piłce e, jest na najlepszej drodze, żeby zdobyć tytuł Króla Strzelców Ligi Mistrzów. Ma siedem bramek po czterech spotkaniach fazy grupowej.
It's Ronaldo.
Bale wbiega w pole karne, ale Ronaldo został uprzedzony przez obrońcę. Jeszcze ekipa gości stara się
Colon Xhaka.
rozgrywać piłkę. Widać, że F C Basel jest bardziej poukładany od, e, Ludogorca.
It's been a sedate affair so far.
Tamci to co chwilę tracili piłkę, a ci starają się mądre ataki konstruować i stwarzać sobie sytuację. I czy mi zagrożą tym razem?
Isco.
Czujnie defensywa królewskich zareagowała na, e, próbę strzelenia bramki
Benzema. Forward it goes.
przez Szwajcarów. I jest Ramos, widzę. Ronaldo wbiega, ale chyba za szybko, e, wybiegł na pozycję.
Real Madrid yet to have a shot on target.
Nie w tym momencie, w którym chciałem. I Kroos czyści
Isco. James Rodriguez.
tą sytuację. Jeszcze James biega. James i obrońca zatrzymuje, e, to podanie. Jeszcze Basel. Jeszcze Basel, czy Carvajal przechwyci to piłkę i czy uda się dośrodkować.
Safari.
Ronaldo nabiega.
He's found space.
Ronaldo. Carvajal kiwa. Jeszcze raz kiwa. Czy uda się oddać strzał?
Shoots here.
Bramkarz broni.
He's pretty grateful to get that clear.
I goście przy piłce. Jeszcze Ramos odzyskuje piłkę. Czy uda mu się dośrodkować? Ramos, Ramos. Wycofuje piłkę.
Benzema.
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 Benzema chciał dokręcić na dalszy słupek.
Oh, he wasn't taking any chances there.
I jeszcze nie koniec tej sytuacji.
It's Toni Kroos.
Kroos. Czy uda się oddać strzał z dystansu?
And he'll try from here.
Kroos, ale huknął bardzo mocno.
Well, to call that wayward would be being kind.
Piłka poleciała daleko od bramki strzeżonej przez, e, przez Waclika.
He did so well to exploit the space down the middle there. That gave him a clean run through on the opposition goal.
One to go until half-time, and it's still goalless.
I F C Basel rozgrywa sobie. James przy piłce. James, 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 James chciał sam to zrobić. Jeszcze Isco podaje do Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
I czy uda się strzelić z tego bramkę?
Ronaldo! Ronaldo!
Bramkarz broni, jeszcze Isco dostaje w głowę.
Way to safety.
Po interwencji golkipera. Piłka wciąż w posiadaniu królewskich. Ronaldo, czy tym razem uda się coś skonstruować z dystansu?
Ronaldo! Ronaldo!
I Ronaldo trafia przepiękną bramkę, która daje prowadzenie jeden do zera w tym
Real Madrid have scored! He hit that, and my word, it stayed hit.
Well, once upon a time I was harsh on goalkeepers, but now I'm more sympathetic because the ball moves all over the place these days and you see it again.
spotkaniu i jest to ósma bramka Ronaldo w tegorocznej Lidze Mistrzów. I jeszcze Ronaldo odzyskuje piłkę. Ronaldo, czy zdecyduje się na strzał?
Real Madrid with a priceless opener.
Ronaldo bardzo mocno, ale piłka ląduje z dala od bramki.
You know, sometimes it just comes down to who wants it more, who's got the passion, who's got the pride. I think we just had the answer to that.
Niedługo zakończy się pierwsza połowa
Rafael Varane is there, and he'll take the ball.
tego meczu,
They've scored on the brink of half-time to make it one nil.
który mam chyba już pod kontrolą. Na początku groźnie atakowali goście, ale teraz wydaje się, że
Ronaldo!
wydaje się, że
Ronaldo!
przechwyciłem inicjatywę. I jeszcze Ronaldo stara się coś zrobić, stara się walczyć,
Made a decent run towards the box, but he was thwarted in the end.
ale chyba powinien podać do lepiej ustawionego partnera.
Toni Kroos.
Kroos! Czy uda się uderzyć na bramkę?
He takes the opportunity to shoot.
Kroos znowu niecelnie.
That is way off.
He knows very well he can score from that distance. Not quite this time.
Być może do trzech razy sztuka. Jak na razie dwie próby Kroosa zakończyły się niepowodzeniem.
Samuel. Safari.
I czy uda się jeszcze przechwycić piłkę i dobić przeciwnika? Nie udało się.
There is the referee's whistle to end the first half.
E, jak na razie prowadzę jeden do zera z ekipą F C Basel.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too. They worked tirelessly for me.
Zaczynamy drugą połowę. Miejmy nadzieję, że również, równie szczęśliwą dla mnie, jeśli chodzi o wynik końcowy.
It's one nil, and we hope for more of the same in the second half.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo i był faulowany, był faulowany i będzie okazja dla Portugalczyka, żeby uderzyć z rzutu wolnego troszkę daleko do bramki.
And the whistle's gone, but it's for a foul. How inventive can he be from this free kick?
Ja sobie wezmę, zrobię pewien trik. Przy dalszych odległościach lepiej
This is a great chance to increase the lead.
uderzać, jeśli jest murek, to lepiej uderzać z dwójki zawodników, wtedy murek nie podskoczy. I właśnie widać, że Kroos stoi dla zmyłki, a Ronaldo będzie tym zawodnikiem, który uderzy tą piłkę.
Jest dwadzieścia dziewięć metrów, więc pasowałoby e, strzelić mocno, gdzieś w okolice e, żółtego paska. No to spróbujmy. O ho ho! Gdzie to?
He went for power there.
Gdzie tyle? Tyle starań i misterny plan w P I S.
That's a throw.
I nie powiem, co dalej było. Dobrze, no to e, kontynuujemy walczenie o piłkę.
Toulon Xhaka.
Jak sobie spokojnie rozgrywają.
He's looking to find his front men.
Na swojej połowie to mogą. No a jeśli prze-, przedrą się na moją, to zostaną ostro potraktowani. O właśnie. I chyba Ramos obejrzy e, żółtą kartkę.
Sergio Ramos with the foul. A yellow card.
No właśnie.
No cause for argument there.
No ale tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, e, ustawiłem swój zespół pod względem taktycznym na, na agresywne granie, jeśli chodzi o linię defensywy.
Toni Kroos. Bale. Ronaldo.
Więc, e, więc może często kończyć się e, wejścia Ramosa żółtą kartką. I Kroos jeszcze miał sytuację, ale piłka była zbyt wysoko, żeby ją dosięgnął.
Marcelo Diaz.
Więc z jednej strony dobrze, bo obrońcy agresywnie wchodzą w przeciwników, a z drugiej strony źle, bo może to skutkować rzut, rzutem karnym dla przeciwnika, bądź, bądź po prostu wykluczeniem za kartki, które się nazbierają podczas meczu.
Real Madrid yet to make a substitution here. Real Madrid have possession again.
Dobrze, Kroos. Traci piłkę Varane.
Marcelo Diaz.
Dobrze, o, dobrze, Bale, ostro, o to chodzi. Tak właśnie ustawiłem moją drużynę pod względem taktycznym.
Bale.
Żeby ostro grała, żeby się nie patyczkowała e, z przeciwnikami.
Toni Kroos. Isco. Toni Kroos.
Nie mam komu zagrać. Nie mam komu zagrać.
Toni Kroos whacked it.
Kroos uderza na bramkę. Zblokowany strzał. I czy będzie kontra drużyny B F C Basel, ale to podanie było zbyt niecelne, żeby coś z tego mogło wyniknąć.
And he's made sure that's not getting through. It's Toni Kroos.
Bale widzę, że wbiega. Bale, Ronaldo, Ronaldo, czy uderzy rykoszet i
Surely. He's not taking any risk There.
I F C Basel widać, że już nie mają koncepcji na grę.
The ball played through the middle.
Choć tym razem dobre podanie.
He's onside here.
I obrońca strzela jeszcze rykoszet.
Oh, he wasn't far off from levelling matters.
Casillas broni tą niewygodną piłkę.
I think he rushed that. He had a bit more time than he realised and could so easily have equalised there.
I mamy rzut rożny dla Szwajcarów. Jeszcze dziesięć minut do końca. Może coś uda się strzelić.
On his head. That won't worry the keeper.
I groźnie, ale niecelnie.
It was tightly marked, but the defender did just enough to stop the goal.
Goście.
Sergio Ramos.
Awans mam już zapewniony, więc, więc mogę ryzykować to, że...
On his own.
Więc mogę ryzykować tym, że mogę stracić bramkę. Przy próbie zdobycia bramki dla mnie.
Possibility here.
Oj, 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 niecelny strzał.
That was a good dribble and a good chance.
Z bliskiej odległości.
Well, he knew he needed a better angle to get a shot away, and I suppose at least he showed the best option.
Ale jest to obrońca, więc można mu to wybaczyć.
It just didn't come off. They need a bit more urgency in their play. Time is ticking away.
Chociaż obrońcy też powinni e, umieć trafić e, bramkę.
Oh, that's neat.
Kroos, czy uda się uderzyć?
Get the shot away here.
Bramkarz broni piłkę, sprowadza ją do ziemi.
They were so nearly punished for their mistake.
I mam rzut rożny na e, dwie minuty przed końcem tego spotkania.
Toni Kroos has teed up this corner.
Niecałe dwie minuty. James będzie wykonawcą e, tego rzutu wolnego, e, rzutu rożnego. Dobrze, nabiegają. Ronaldo wbiega.
Ronaldo.
Ronaldo i obrońca znowu wybija piłkę.
The defence does its job. They get it away.
James jeszcze uderza.
It's a fine save.
Bramkarz broni i piłka znajduje się w posiadaniu
Cleared away from immediate danger. He goes alone.
Sio. Sio leci na moją bramkę. Sio! Czy uda się <laughs> cokolwiek zrobić? Nie udało się. Troszkę wyczerpany ten zawodnik.
Time whistle within sight.
Sędzia za chwilę zakończy to spotkanie.
Victory is tantalizingly close.
Nie wiem, czy jeszcze e, uda mi się stworzyć jakąś okazję.
They're just waiting for the whistle to come.
No i właśnie sędzia kończy to spotkanie.
So that's it.
Ja awansowałem do dalszej fazy e, Ligi Mistrzów.
It's all over. Well, it's a result that says UEFA Champions League knockout stage.
F C Basel odpada.
Here we come.
Look, it's a very fine win, but for me, the defence has been terrific in holding on to that.
Na tym etapie rozgrywek w walce o dalszą fazę wydaje się, że Liverpool już awansował. No właśnie, Liverpool awansował. E, teraz czeka mnie mecz z Liverpoolem o pierwsze miejsce w grupie. Jeśli Liverpool wygra, on będzie pierwszy, jeśli będzie remis, ja, ja pozostanę wciąż liderem. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.